Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony yy, gnojówkom. Yy, w ogóle na początku to chcę podziękować pani Małgorzacie za pomysł na film, bo ona do mnie napisała z zapytaniem właśnie odnośnie yy, do kiedy stosować jakie gnojówki lub kiedy zaczynać stosować inne gnojówki, a nie tylko z pokrzyw. I napisałem jej w komentarzu, ale potem doszedłem do wniosku, że to jest zbyt duży, zbyt duży temat, żeby to opisać, więc postanowiłem nagrać film. Film będzie o tyle ciekawy, że nie będę w nim poruszał samych gnojówek, ale również wszystkich nawozów, które, yy, które ja yy, używam. Tak więc zapraszam Was na odcinek, jak często podlewać pomidory i ogórki gnojówkami i innymi nawozami. Dodatkowo oczywiście zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do polajkowania. To wszystko jest potrzebne, żeby ten film się przebił do jak największej liczby osób. A więc zaczynamy temat. Tak więc należy zacząć od tego, że yy, trzeba przygotować najpierw podłoże pod pomidory. Jeśli nie oglądaliście mojego odcinka o tym, yy, co dać pod pomidora przed sadzeniem, to zapraszam. Powiem Wam tylko, że w ten dół dałem praktycznie wszystko, co miałem, tak więc skórki po bananie, pokrzywę, co tam jeszcze było, trochę miętniszka, zmielone skorupki jajek i tyle, i tyle na tą chwilę pamiętam. Jeśli, jeśli chcecie zobaczyć, to obejrzyjcie ten odcinek. Na wstępie, teraz mówiąc dalej, że ja przygotowanie ziemi pod pomidory zacząłem już w zeszłym roku. Ci, co śledzą mój kanał na bieżąco, to wiedzą, że ja już w zeszłym roku zacząłem przygotowywać glebę pod pomidory. Tak więc też Was zapraszam do zapoznania się z tamtym filmem. Tak, a teraz do rzeczy. Yy, Zacząć trzeba oczywiście od najbardziej popularnej gnojówki, a więc gnojówki z pokrzyw. Niektórzy mówią, że to jest stymulator, niektórzy mówią, że to jest nawóz azotowy. Ja jestem tego właśnie drugiego zdania. Wiadomo, azot yy, Powiem może inaczej. Jedno i drugie nie wyklucza się, moim zdaniem przynajmniej, bo azot po prostu dostarczany roślinie wpływa na jej szybszy wzrost, czyli można również to nazwać stymulowaniem rośliny do wzrostu. Takie jest moje oczywiście prywatne zdanie, możecie się z nim zgadzać lub, lub nie. Napiszcie swoje zdanie w komentarzach. I tak, do podlewania używamy roztworu jeden do dziesięciu. jeden do dziesięciu może być on mocniejszy. Ja używam takiej gnojówki czystej z, z pokrzywy do czasu pojawienia się pierwszych kwiatostanów. Jeśli kwiatostany się już pojawią, to wiadomo, że gnojówka z azotu, z pokrzywy sama nie wystarczy i naszej roślinie jest potrzebne już również inne, inne składniki. Tak jak mogliście zaobserwować na moim kanale, drugie jest, drugie czym zasiliłem moje pomidory, to była wyciąg ze skórek banana. Bananach jest on yy, a jeszcze zapomniałem powiedzieć, że pokrzywę co dwa trzy tygodnie stosujemy. Yy, potem jest właśnie z nawóz z banana. On jest w, stos-, ja go stosuję w okresie kwitnienia i owocowania i używam go co dwa tygodnie. Następnie będzie gnojówka ze skrzypu. Skrzyp, wiadomo, taka mała, mała roślinka, dla większości to jest zielsko, a to jest bardzo cenny, cenna roślina, z której gnojówka czy też wyciąg jest bardzo dobrym nawozem dla naszych pomidorów. Skrzyp ma to do siebie, że on odstrasza wszelkie szkodniki od systemu korzeniowego. Skrzypem możemy również zrobić oprysk. Na stan zalewamy, zalewamy skrzyp na trzy cztery dni i takim pryszczemy i odstraszamy takim, takim wyciągiem ze skrzypu mszyce i wszelkie inne, yy, wszelkie inne robactwo, które po prostu będzie szkodzić naszym, naszym yy, roślinom. W przypadku yy, nawozu, yy, w przypadku gnojówki podlewam ją raz yy, lub dwa w sezonie. Następnie gnojówka z wrotyczu. W rozcieńczeniu jeden do piętnastu w podlewaniu co dwa trzy tygodnie Dobrze sobie radzi z, również dobrze sobie radzi z mrówkami i mszycami. Tak więc jeśli rozlejemy ją w koło pomidorków, to nie powinniśmy mieć więcej problemów z tymi robaczkami małymi. Następne, co już mogliście zaobserwować, to był, to były fusy z po kawie. Fusy mogą być suche, tak jak ja wysuszyłem przez całą zimę. Mogą być również takie, które dopiero co były zalane kawą. Wiadomo, niech wrzątek, nie? I takie ja, ja podsypuję takie krzaki raz w sezonie. Pod każdy taki krzaczek daję jedną dobrą garść i przy każdym podlewaniu te składniki mineralne z tych fusów są wypłukiwane do gleby. <coughs> Można również zrobić roztwór do podlewania, tak jak Wam pokazywałem. Wtedy dajemy szklankę suchych fusów, czy też wilgotnych na dziesięć litrów wody, odstawiamy na jeden dzień do przerobienia i możemy takim roztworem podlewać. Ja właśnie podlałem takim roztworem ostatnio ogórki i cukinię. Ja takie podlewanie z, z, z fusów stosuję raz, raz w miesiącu. Następnie możemy zastosować zmielone skorupki jaj. Ale należy przy tym pamiętać, że taka skorupka posiada bardzo dużo wapnia i nie należy jej łączyć z zasilaniem pomidorów fusami, ponieważ dawkę wapnia, którą my dostarczymy naszym, naszym pomidorkom, może być po prostu za duża dla nich i sobie z tym nie poradzą. Następnie to, czego chyba nie nagrałem, ale ja również używam do zasilania popiołu z popiołu drzewnego. Popiołu drzewnego, ale nie z, z drzew iglastych, tylko liściastych. Ja akurat miałem popiół z brzozy. Jakby się ktoś pytał, skąd można mieć popiół z brzozy, no to z ogniska, bo ja zrobiłem dla dzieciaków, dla dzieci ognisko, no i stąd go pozyskałem. I popiół drzewny stosuję raz w sezonie. Przy pomidorach. Przy ogórkach również.
I teraz, co najważniejsze, w trakcie sezonu ja zmieniam proporcje odnośnie, odnośnie stosowanych nawozów do zasileń. Na początek podlewam samą gnojówką, samą gnojówką z pokrzywy. Następnie, gdy pojawią się kwiaty lub też gdy zaczną zawiązywać się pomidory, zmieniam proporcje. Zaczynam stosować wyciąg ze skórek banana. Do tego dolewam gnojówkę z pokrzywy i w chwili, gdy, gdy jest już kwiaty, to takie trzylitrowe wiadro wyciągu z banana rozrabiam, rozrabiam na około piętnaście litrów wody i do tego wlewam y, około pół litra gnojówki z pokrzywy. Taki roztwór mieszam i podlewam. Pod każdy krzak wleję około trzech do czterech litrów wody przy każdym, yy, przy każdym podlaniu. Tutaj jeszcze należy powiedzieć, że pomidory podlewam no wedle potrzeb. Tak jak teraz jest gorąco, to podlewam co trzy cztery dni, ponieważ możecie zaobserwować tam, tamte pomidory akurat, tamte pomidory akurat były podlewane cztery dni temu, jest dość ciepło. Bawole serca mają to do siebie, że dość szybko zaczynają tracić wodę. Tutaj malinowe, jeszcze nie widać żadnych takich oznak braku wody. Niemniej jednak przy takich normalnych, normalnych temperaturach trzeba podlewać co cztery dni około. Jeśli jest chłodno, no to co około tydzień. Za każdym razem nie stosuję również, również gnojówek. Gnojówki stosuję przeważnie co drugie, co trzecie podlanie. Także jak raz podlewam, przykładowo w sobotę rano pomidory, to, na, to następnym razem podlewam gnojówką z, z różnego rodzaju wyciągami, wywarami tam z banana, z, żeby po prostu to nie przenawozić naszych pomidorów. I wtedy jak podleję z nawozem, następny tydzień podlewam czystą wodą, potem za tydzień znowu zmieniam miksturę, tak więc yy, cały czas rotuję tymi składami, ilościami, ponieważ w poszczególnych fazach rozwoju rośliny roślina ma inne zapotrzebowanie. Ale o tym to będę już mówił na bieżąco w trakcie tego sezonu upraw. Tak więc mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i do następnego filmu. Na razie, cześć.